Bo mówię, to tak średnio co 3 lata, więc raczej pewnie w Androidzie 14 dopiero będzie. No i co mogę jeszcze powiedzieć, widzowie, no na pewno ulepszone są dymki czatu. Bo w końcu się do cholery jasnej wyświetlają, a nie, że w Androidzie 11 jak raz na ruski rok się wyświetli.
Exynos, dlaczego ty się nie rozgrzewasz akurat wtedy, jak mi jest zimno? Ludzie, dlaczego Exynosy są takie głupie?
No więc mówię, widzę, ogólnie no to jest niefajne, bo no co, no co jak co, no ale no co, no to było akurat niefajne, bo nawet nie przychodziły powiadomienia od Messengera, ja wchodziłem wtedy na Messengera raz na parę dni. No więc mówię, to jest ogólnie przesrane. Mówię, no jeśli chodzi o, nie wiem, o jakieś ustawienia czy co. No tu się akurat nic nie zmieniło. Pewnie zmienił się launcher, chociaż no widzę, ja nie mogę wam powiedzieć, bo ja nie używam domyślnego launchera. W sumie launcher jest chyba też od Motorola, nie pamiętam w sumie. Ale ja nie używam domyślnego, ja używam Microsoft Launcher, oczywiście polecam. Ma dużo, wiele funkcji, można sobie ustawić custom icon packi, więc widzę, ogólnie polecam. Ogólnie no co, no...
Patrz, jakiego fajnego skina dostałem w Polaków.
Spoko, spoko.
Bestii jakiejś.
No mówię, ogólnie widzę... Nie ma tu nic jeszcze... No nie ma tu nic jakby pozmienianego. O, jeszcze pokażę no właśnie głośność. Chodzi o panel głośności, on się po prostu zmienił. No i co, no i w sumie ogólnie wszystkie funkcje Motorola pozostały z Android 11. Zapomniałem powiedzieć o funkcji Material You, czyli po prostu sobie możesz dostosować kolory, ja pokażę. To jestem z powrotem, jesteśmy w aplikacji Moto, wiadomo.
Jezu, jak mnie nos boli.
Trochę czcionek pousuwali, trochę wkurza, bo miałem taką jedną fajną czcionkę na Androidzie 11. No i ją usunęli właśnie z Motion OS. Właśnie możemy wejść sobie do takiego czegoś jak personalizacja. Więc motywy, no to w sumie są też jakieś nowe, widzę. Ogólnie korzystałem kiedyś, ale teraz widzę, są słabe. Czcionki są nowe, właśnie widzę.
Ale nie ma tej właśnie mojej ulubionej, nie wiem, jak ona się to nazywała. Kształt ikon to było i kolory. O, kolory. I to jest właśnie funkcja Material You. Znaczy no, widzowie, to dostosowuje jakby, wiem, że może to już słyszeć, to dostosowuje kolor w ogóle tych przycisków w urządzeniu do tapety, ale ja ogólnie ustawiłem sobie właśnie swój własny kolor i tyle. Ogólnie też widzę, to mi się nie podoba, miałem taki fajny różowy kolorek. Miałem taki fajny różowy kolorek, a teraz nagle go nie ma. Jest taki kurde rozcieńczony, taki kurde...
Brzydki.
No taki brzydki, taki kurde rozbielony, rozcieńczony. Zmieniła się wygląd aplikacji aparatu. Ale to ogólnie nic ciekawego, no bo jakby no. Wiadomo, zmienił się wygląd ustawień. Jak to w Androidzie 11 i 10 się praktycznie nic nie zmieniało, czy tam nawet w Androidzie 8 były takie same niektóre. Więc no to się pozmieniało, widzowie. Ogólnie mówię, jest właśnie ta zielona, tutaj tą kropeczkę mam zieloną, że teraz używana moja kamera i mikrofon, to już wiecie. To też działa, jak jest używana sama kamera czy mikrofon. Ale ogólnie no nie widzę jakichś jakby lepszych zmian. Mimo że akurat taki design no, tego centrum kontroli, no to wiadomo, to jest fajną rzecz w ogóle zrobił Huawei w EMUI 12. Fajne jest właśnie to, że jak jest tutaj, no, jest takie coś, że jest na przykład jak wchodzę co nieco,
Też 12 tak w ogóle zauważyłem teraz.